Siemanko byczki, z tej strony Bykuuu Rados i dzisiaj jedziemy sobie windą KON razy 2. Najpierw w klatce 28, a potem w klatce 30, czyli w klatce obok. Szybka jest.
Mhm.
Jestem dzisiaj z Brawlerem.
Siema.
Hehehehe. O kurwa.
Już zero.
Światło zgasło. O.
Ogólnie to moja winda.
Tak. Drugie? Na 10.
No.
Dobra, nic nie szkodzi. Najwyżej przejdziemy się na 10 od razu. Oj, teraz jedzie już na porządnie. Teraz się może rozpędzić.
A już tu długo tak jedziemy.
No.
Jakieś 5 godzin.
Wytnę film. Jedziemy jeszcze zobaczyć widoczki, więc teraz nic.
Co się dzieje? Bo zaczyna trząść.
Może nie jest nasmarowana. Dobra.
O jeny. Pięknie, co nie? Drzwi. O, widzicie tamten blok? To jest właśnie blok 42-44. O, tutaj jest. Widzimy nawet napis. 42-44 Koszyka.
I ogólnie subskrybujcie Bykuuu Rados.
A. Dobra, no to a, jeszcze tam jest elektrociepłownia. Dobra, no to lecimy, widzowie. Teraz będziemy zjeżdżać.
Wbijamy milion subskrypcji.
<laughs> Chyba zwariowałeś.
No 1000.
Co najmniej 100.
No 100.
O.
100.
Winda jest.
Narysujcie sobie
To znaczy windy brak.
narysujcie sobie ludzika. Tak, widzowie? I zróbcie i go nazwijcie po prostu jakoś. I ile będzie lajków pod tym filmem? Tyle, nie wiem, na przykład jakiś Antek coś będzie miał lat.
<laughs>
Dobra, widzowie? Umawiamy się?
Dajcie łapeczkę, bo wtedy będziemy mogli poszerzyć nasz kanał i ogółem będziemy popularniejszym kanałem. Dobra, widzowie, to teraz będzie druga klatka, więc Eluwina. Widzimy się za chwilę. Dobra, widzowie, to teraz jesteśmy sobie w klatce 30. O, tutaj jest
Bajerson.
winda bajerancka. O, akurat zjeżdża, oj, oj, oj. Idziemy na pół piętro, widzowie. Poobserwujmy sobie tak z parteru. No, ładnie.
Bajeran.
Bajerancka. Dobra, widzowie, to teraz jedziemy sobie w klatce 30 windą. O matko, co to był za dźwięk?
Ale się trzęsie.
No ta się trochę bardziej trzęsie.
A dlaczego to się w ogóle trzęsie?
Dlatego, że może nie jest nasmarowana. Ta A.
A to coś złego?
No, raczej.
O, ale to szybciej od ten.
Tak, szybciej jedzie, jasne.
28 bardzo szybko jedzie.
No, szybko, szybko.
W minutę?
Kurwa.
Dobra, idziemy na widoczki.
Zmień. Idziemy jeszcze raz zobaczyć widoczki, tym razem z tej klatki. Chodźcie, widzowie. Oho. Też ładne. Tym razem bardziej widać inne bloki, a widać nową zabudowę.
No.
Przestań. Młody. Dobra. O, placyk zabaw. No, o kurde.
A widzowie, te odgłosy możecie słyszeć, a jakby co to jest z windy.
Winda. To jest winda jedzie.
No.
Zjeżdża. Jeju, jak to ciemno jest. Chyba latarkę włączę. Normalnie. Oho. Dobra, widzowie. To widzimy cię za chwilę. Dobra, widzowie, no to winda przyjechała? Dobra, widzowie. No to winda w końcu przyjechała. Aha. I teraz
Teraz męka. Bam.
bum. Ryb.
Bum.
Pum. Trach. Ciach. I jeb.
I szmat. <laughs> I szmat.
Mhm. Przestań, proszę.
Fajnie.
Chcę mieć jakichś ludzi normalnych. Dobra, widzowie.
Co?
No to...
Ja myślałem, że to było 5.
Dobra, no to przyjechaliśmy, widzowie, dobra.
To było 2.
Eluwina, widzowie.